Siema Kazama, jak widzisz ten film, to fajnie, jakbyś skomentował. Pozdro. Kazama. Kazama piątego mamy, widzowie. Ha. Real Kazama 5, nie?
Performance mode.
Jo, Kazik. Dobra, dobra, Kazik, dawaj. Daj Kazama. Ty Kazama. To ty. Kazik piąty. Kazik, ty się nie rozpędzaj. I co, Kazik? Lekkie kłopoty. A, Kazama zniszczony. Esunia. A, czekaj, jak chcę z nim pogadać? A, go chyba nie ma na kanale. Ty, Kazama. Kazik piąty. Kazik. Ty, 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 ty. Luzuj. O. O. Ty, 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 ty. Chill. Kazama.
Ajaj. Uuu, Kazik wyszedł. Nie no, ale GG, no, 2-1 go zmówiłem. Widzowie, część z was może powiedzieć, że to fake Kazama. Jak mogliście widzieć na 1v1, Kazama ma kill off właśnie Lewiatana, tam też ma kill off Lewiatana, ma tego samego skinka.
Dwóch teammateów w jednej gierce.
Mamy godzinę aktualnie 23:15 i Kazama gra turniej i on się właśnie na swojej mapce rozgrzewał o 20
Nie, nie, nie mam takich rarytasów. O, o, zawołanie.
O, nice.
tam 2:55, ja sobie byłem akurat na mapce i zagraliśmy, więc to był real Kazama 5.
Proszę tutaj, proszę tutaj, zapraszam.
Bearon, no nie wiem, ale stary, bo ja przegrałem, bo tak, bo miałem brudny palec i nie chciałem tak klikać, stary, to po pierwsze. Po drugie, zmęczony byłem, a po trzecie jeszcze byłem głodny. Także tak to wygląda, nie?